Czy sekty mogą być zagrożeniem duchowym? Oczywiście to jest, wydawałoby się pytanie bardzo proste do odpowiedzenia. No pewnie, że tak, ale jak rozpoznać, że coś jest sektą, a nie na przykład elementem wspólnoty, czy tak? No jak to rozeznać? Czy coś jest już sektą, czy jeszcze nie jest, a może się ma takie zapędy?
Więc tak, po pierwsze, sekty nie muszą być zagrożeniami duchowymi. To znaczy, istnieją sekty czysto ekonomiczne. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby komuś zabrać pieniądze. Tak? Istnieją ruchy pośrednie pomiędzy sektami i niesektami, jak na przykład te wszystkie amerykańskie Amwaye i te wszystkie, które powstały na tym schemacie piramidy finansowej, która mówi o sobie, że jest sposobem na życie i drogą do szczęścia. Najogólniej można powiedzieć, że definicją sekty jest fakt, iż stosuje się tam psychomanipulację, czyli cel prawdziwy jest niewysławiany, a tym celem jest wykorzystanie. I teraz może być to wykorzystanie finansowe, może być to na drugim biegunie oddanie człowieka demonowi po to, żeby go zabił. Sekty satanistyczne, oprócz tego, że mają własnych członków, no to dążą do tego, żeby mieć ludzi, którym będą robić krzywdę, potrzebni są im do rytuałów. I teraz najpotworniejsze efekty przemiany umysłowości człowieka, jakie zaobserwowałem w związku z sektami, dotyczą amerykańskiego ruchu, już nie pamiętam w tej chwili, jak on się nazywa, bo on zniknął po czasach hipisowskich. I tam matki oddawały swoje 5-, 6-, 7-letnie dziewczynki guru na seks. Matki. I był film nakręcony po 20, może 20 latach i była tam taka dziewczyna, no może po 30, bo ta dziewczyna miała już 30, może po 40 lat. I ona opowiadała to. Ona nie była w stanie opisać tej sytuacji dokładnie, ale było wiadomo, o co chodzi. Znaczy fakty zostały wypowiedziane. Natomiast matka skonfrontowana z tą informacją praktycznie jej zaprzeczała. A nawet nie tyle zaprzeczała faktom, ile mówiła, że to było dla tej dziewczyny dobre. I że ona się dziwi dziś po x latach, 20 czy 30 latach, że ona ma pretensje. Uświadommy sobie, do jakiej destrukcji sposobu widzenia świata musiało dojść w głowie tej kobiety, jak poraniona jest ta dziewczyna. I teraz poznałem 150, może 200 sekt w taki sposób, że analizowałem metody uwodzenia, metody wykorzystania. Grupa wewnętrzna to może być jedna osoba, sekta, w której jest tylko guru, ale to zazwyczaj są to sekty małe. W sektach dużych, nawet jeśli guru jest tą osobą zdemonizowaną, albo czasami w ogóle nie, to jest czasami tylko i wyłącznie psychopata. Jeśli to są sekty większe, jak na przykład ta, gdzie 900 osób Popełniło samobójstwo. Niby, dlatego że większość tych osób zostało otruta, ale musieli być ludzie, którzy im dosypywali ten arszenik do lemoniady. Tak? Zastrzelono senatora amerykańskiego, który przyjechał tam badać tę sprawę. Jonestown, tak? Ta cała sekta z Gujany. I czasami jest to jedna osoba, guru. Skrajna sytuacja, sekta, której facet, guru wymyślił, i to człowiek zupełnie niewierzący i prawdopodobnie niezdemonizowany, a przynajmniej nie przez rytuały okultystyczne, który wymyślił, że w ogonie komety Halleya-Boppa jest statek kosmiczny i teraz wszyscy musimy popełnić samobójstwo, bo w ten sposób zabierze nas na ten statek. Tam byli w tej sekcie ludzie skrajnie bogaci i bardzo bogaci i klasa średnia. Kanada i Szwajcaria, samobójstwo 40 czy 47 osób, ale on nie zginął, nie popełnił samobójstwa. W Gujanie tak. Dlaczego? No bo guru był chory na raka, umierał. Czyli to jest pierwsza kwestia, że zawsze jest grupa wykorzystujących i zawsze jest grupa wykorzystywanych. I to jest definicja sekty tak naprawdę. Chociaż ponieważ za chwilę będziemy rozmawiali o ruchach psychomanipulacyjnych, to możemy na użytek tej rozmowy, dość nieprecyzyjnie, ale obrazowo powiedzieć, że sekta jest związana z jakimś miejscem, a ruch psychomanipulacyjny niekoniecznie. Związanie z miejscem daje nieprawdopodobną władzę nad człowiekiem. Sekta Niebo Kacmajora, gdzie rodziły się, wychowywały dzieci, gdzie guru sekty mógł powiedzieć trzyletnie, no bo po tym okresie buntu, i które zaczęło budować własną tożsamość, i to trzyletnie dziecko jako jedyne sprzeciwiło się guru. I on nakazał matce dopilnowania tego, żeby ten chłopak nie wstawał, tylko pełzał. I przez miesiąc, pół roku, 2 lata, nikt ci prawdy nie powie, to dziecko pełzało.
To jest aż niewiarygodne, jak to tym opowiadasz.
Kacmajor wskrzesił kobietę. Ja widziałem wskrzeszenie w rosyjskiej telewizji w 91 roku i nie wiem, czy to była animacja trupa, co jest możliwe. Zresztą nie będę w tej chwili wnikał. Chodzi po prostu o to, ta kobieta oczywiście przez Kacmajora wskrzeszona w cudzysłowie, bo nie wiadomo, czy on ją zahipnotyzował i ona popadła w letarg, a potem przerwał tę hipnozę. To kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Efekt na wszystkich, którzy przy tym byli, został wywarty, tak? Ale ta kobieta oczywiście, bo ona nie chciała domu przepisać na tę sektę, mimo że została uzdrowiona, co prawda potem już po jakimś czasie umierała, ale wcześniej została uzdrowiona, no więc za karę, ponieważ coś tam, no to znowu umarła. Ale kiedy dzwoniłem do pani prokurator prowadzącej śledztwo w sprawie sekty leczenia Duchem Świętym Niebo, to ja nagle zorientowałem się, i to był 90, 91 rok. Ja byłem kimś ważnym, tak, człowiekiem, który wyszedł z podziemia. Nam się jeszcze wydawało, że myśmy państwo wolne Wywalczyli, ale oni nam ustępowali. Wszyscy prokuratorzy, politycy, nawet lewicy udawali przynajmniej do 93 roku, że rzeczywiście coś się radykalnego zdarzyło, a może nawet myśleli, że się zdarzyło, bo przecież to wszystko rozstrzygało się z miesiąca na miesiąc. Ja dzwonię do tej prokurator i ja słyszę, że ona się boi Kacmajora. I no, po dłuższej rozmowie uświadomiłem jej, co może zrobić, co było śmieszne. Ale ona posadziła go za kradzież tyczek od chmielu. Rzeczy, która warta była 50 zł, no ale tak się Al Capone też załatwi. I teraz, jak powiedziałem, tych sekt jest cała masa. Rozmawiasz z facetem, który ma dużą firmę, jest ewidentnie od ciebie cwańszy, mądrzejszy nawet być może, nie? I on mówi, że pił brudną wodę z mycia nóg guru, który przyjechał ze Stanów, a sekta się nazywała Hare Krishna. Że naciągał sobie śmierdzące skarpety i wszyscy mu tego zazdrościli. Jak można zmienić sposób myślenia człowieka? Tak, no można. Bardzo ważna jest dieta niskobiałkowa, bardzo ważne jest budzenie się o 4 rano codziennie, bardzo ważne jest zaburzenie rytmu, 1000 razy powtarzanie monotonnego zestawu dźwięków. To wszystko są obniżacze napięcia psychicznego, tak to powiedzmy. Z czym związana jest siła woli, manipulacja grupy i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. Dlatego też najłatwiej werbować do sekt przy dworcach, przy lotniskach. Tam, gdzie ludzie są sami z siebie już wyprowadzeni całkowicie z równowagi. Daleka podróż to jest prawie jak śmierć bliskiej osoby. To wstrząsa człowiekiem, jego całym przyzwyczajeniem. I teraz tych sekt, jak mówię, rodzajów są, znałem sto kilkadziesiąt, jest kilka tysięcy. I to mogą być kursy językowe, to mogą być szkoły językowe, to mogą być fundacje, to może być grupa samopomocowa na uniwersytecie, przy uniwersytecie.
O.
To może być dowolna forma instytucjonalna bądź nieinstytucjonalna, która będzie głosić hasła mające przyciągnąć ludzi, czyli na przykład na uniwersytetach, żeby młode dziewczyny przyciągać, no to jest wiadomo, pomagamy dzieciom w Abu Zabi, czy tam, przepraszam, Abu Zabi to akurat nam by mogło pomagać, ale spod Nairobi, tak? I plakat na drzwiach, to jest historia Ani, grupa na rzecz uszczęśliwiania wszystkich ludzi na całym świecie, tak? No i Ania tam poszła, uszczęśliwiała ludzi, paczki wysyłała i tak dalej, obudziła się na stadionie w Seulu, kiedy miała poślubić 2 razy od niej starszego, 2 razy czy 3 razy grubszego od niej starego Koreańczyka, tak? Sekta Muna. Wywiad koreański, południowo-koreański, sprzedaż broni, handel białymi kobietami. A ona myślała, że jej ze zdjęcia guru skojarzył męża na całe życie, 1500 par czy tam 1000 par na murawie stadionu i oni biorą ślub tego samego dnia. Sekta Muna. I teraz sekta Shoko Asahary. Atak W metrze tokijskim przy użyciu gazu bojowego, sarinu, tam zginęło tylko 9 osób, tylko 9 osób, mogły zginąć tysiące. Wywiad moskiewski, atak na Japonię, tam chodzi o Kuryle, tam chodzi o podtrzymywanie napięcia. Facet był Japończykiem, ale dziwnym trafem ta sekta większość wyznawców miała w Rosji. Chyba do dzisiaj siedzi w więzieniu. Wielki guru, ślepy. Sekta Białe Bractwo, też służby, tylko chyba ukraińskie. Atak na główny sobór w Kijowie. Oficer, zdemobilizowany oficer Instytutu Psychotronicznego KGB i dziennikarka komsomołka, którą on odkrył, że jest nowym wcieleniem Maryi i że dzięki niemu odzyskała dziewictwo. Maryja zawsze dziewica. Białe Bractwo. Ludzie w to wierzą. To były setki osób, które chciały popełnić samobójstwo, gromadziły się na wielkich placach na Ukrainie. Pani Maryja Zawsze Dziewica wyświetliła się w 2014 roku już jako egipska bogini i również przekonywała do tego, że Ukraińcy to naziści.
Ale jak z takich osób, które są normalne, tak? Wchodzą w sektę, jak je zwerbować, żeby weszły w sektę i żeby zaczęły wierzyć w takie rzeczy? Bo oczywiście jak ty to opowiadasz,
Prosta, prosta rzecz. Deficyt.
wierzy.
Deficyt, którego ta osoba nie jest w stanie zaspokoić. I przychodzi ktoś, kto mówi tak, po czym robi coś, co sprawia, że ta osoba wierzy, dokonuje cudu. Relacja, dziennikarz, stary PRL-owski dziennikarz, zapewne z brzydką historią, nieważne, podchodzi do Kaszpirowskiego i mówi mu, ty jesteś taki cwaniak. Facet był w Polsce bóstwem na początku lat 90. Adin, dwa, tri, ja ciebie uzdrawlaju.
Tak, to
Olga była wtedy w Izraelu, moja żona, pracowała i Żydówka, która oglądała polskie jakieś tam telewizje satelitarne, też czekała, Kaszpirowski oddziaływał, coś tam miała jakąś chorobę, ale co, była cała siwa i następnego dnia się obudziła z kruczo czarnymi włosami po seansie Kaszpirowskiego. To nie jest tak, że tam się nic nie dzieje, to jest też facet uwolniony z Instytutu Cybernetycznego. Tak, Amerykanie mają takie same, mieli, a może mają. Wszystkie sekty, wszystkie zagrożenia duchowe oparte są zawsze na błędzie, na intelektualnych narracjach, które nie są nauką, ani nie są religią, nie są teologią. To wszystko jest świat pomiędzy, szary świat. Tak i tam nagle wychodzi, że istnieją żyły wodne i że można oddziaływać na ludzi. Ja znam nazwiska polityków, którzy NLP ćwiczą i ci ludzie są w stanie manipulować osobami. Oczywiście jest kilkadziesiąt warunków, nie będę w to w tej chwili wchodził, ale nie ma możliwości obronienia się przed sektą. Nawet ludzie zintegrowani i dojrzali w takich kategoriach, to są takie badania szwedzkich naukowców, prawdziwych naukowców, no, którzy przeprowadzili badania, że oczywiście jest dużo trudniej zmanipulować osobę dojrzałą. Trzeba poświęcić dużo więcej czasu i tak dalej, ale można zmanipulować.
To nie znaczy, że należy się bać sekty, tak? Co to jest sekta? Połączenie podstępu i serdeczności. Nie da się bronić przed sektą, bo ty się będziesz bronił przed wszystkim, przed każdym, kto ci okaże bezinteresownie pomoc. To jest diabelstwo w tym wszystkim, tak? Tu nie chodzi o to, że wszystkie sekty otwierają na rzeczywistość demoniczną. Nie wszystkie sekty otwierają, ale wszystkie wykorzystują. I teraz sekta Kościół Boga Wszechmogącego. Chińska sekta. Facet w 91 roku odkrył, że jego żona jest Chrystusem.
Jest chyba nawet o tym film.
Być może. I ten facet głosi ideologię, która nie ma żadnego znaczenia, jaka ona jest. Tam wszechświat, losy wszechświata, czasy wszechświata dzielą się na trzy etapy. To wszystko jest wypowiedziane językiem udającym język katolicki. Ci ludzie werbują na katolickich czatach, na katolickich stronach, zwerbowali setki katolików. Dlatego, że najpierw mówią językiem, którego ludzie oczekują, gorącym językiem duchowej prawdy, jaka jest zawarta w Biblii, w słowie Ducha Świętego i potem Jezusa. I powolutku przeciągają ludzi i okazuje się, że Ducha Świętego w Kościele katolickim nie ma. Jak łatwo jest w to komuś uwierzyć, kto musi słuchać jakichś absurdalnych kazań, tak? Jak łatwo jest uwierzyć komuś, kto żyje w związku niesakramentalnym. Jak bardzo łatwo w to uwierzyć. Ba, wreszcie mamy, no ja jestem w porządku. To oni, pedofile! Tak, w Kościele są pedofile. I nie brońcie kapłana, który w rozmowie telefonicznej przyznał się, że molestował. Kościół Boga Wszechmogącego. Zupełnie wstrząsająca historia, dlatego że tam włożone są kosmiczne pieniądze w to. Tam są filmy fabularne. I to była pierwsza rzecz, kiedy ja zrozumiałem, że mamy do czynienia z przykrywką wywiadu. Na czym polega chiński problem? Chiński problem polega na tym, że oni nie są rasy kaukaskiej i trudno jest im zbudować agenturę. Oni muszą budować agenturę z ludzi rasy kaukaskiej. Więc to jest naprawdę trudna rzecz. Kiedy w 1956 roku zostaliśmy uratowani przed inwazją sowiecką przez Chińczyków, Ochab pojechał tam i wojska, które szły na Warszawę w październiku 1956 roku, zostały zatrzymane w wyniku rozmowy telefonicznej pomiędzy przywódcą Chin a przywódcą Związku Sowieckiego. Oni od tego czasu się interesują Europą Środkową i Wschodnią. I już wtedy się interesowali, już wtedy dokonywali aktów geopolitycznych, ale nie mają ludzi rasy kaukaskiej, więc jest sekta. Sekta, w którą wpompowano nieprawdopodobne pieniądze. Tam są boty, tam jest całe oprzyrządowanie, które służy do tego, żeby skontaktować się z maksymalnie dużą ilością osób. Uderzają w ludzi starszych, mówią językiem, którego oczekujesz, wyszukują deficytów i przeciągają ludzi na swoją stronę. I teraz tak. Aneta zostawiła dzieci, aby jeździć i głosić Słowo Boże. Absurdalne Słowo Boże, żadne Słowo Boże, tylko Gościa, który w 91 roku, wtedy to było upublicznienie, bo on wcześniej to wymyślił wszystko, tak, że jego żona jest Chrystusem i dopiero zbawienie nastąpi. Tak, Jezusowi to się nie udało, to taki jakiś w ogóle dziwny koleś gdzieś tam z Judei. Grażyna, która, skąd ja to wiem, zgłosili się do mnie ludzie zaniepokojeni tym, ja przebadałem całą tę strukturę, no i wszystko się okazało, oni wchodzą na fora, oni ostrzegają ludzi, ja im dałem, mam nadzieję, że jakieś narzędzia, jakiś język, którym mogliby do ludzi trafiać, że to jest sekta i to jest wykorzystywanie. I Grażyna tam no, bardzo dużo w jej życiu się, ona już była bardzo mocno zaangażowana i nagle w pewnym momencie ktoś przekroczył granicę. Powiedział coś nieprawdopodobnego, że Ducha Świętego nie ma w Kościele, czy ktoś uwierzy, ale ktoś inny powie nie. Zrobiła wielką awanturę i stamtąd odeszła. I teraz o tej sekcie trzeba mówić. Ja napisałem kilka tekstów, dałem chyba z 2 czy 3 wywiady i jeszcze zrobię film na ten temat, bo to jest naprawdę rzecz groźna. Rozbijane są małżeństwa, rozbijane są rodziny. Niby bzdura, no jaka kobieta może być Chrystusem? Tak? Jakie ery, gdzie świat się dzieli na jakieś 3 ery, które wymyślił jakiś sfrustrowany Chińczyk w 91 roku, bo mu żona się okazała Chrystusem, tak? Według mnie od początku do końca to jest narracja. To jest rzecz, którą wymyśliło 3 gości siedzących, nie wiem, co oni tam palą, czy co oni tam biorą, ale siedzieli, wymyślili i wymyślili doskonałe narzędzie. Chociaż może też być tak, że ten facet odleciał i zobaczył, że to działa i że wykorzystał, bo to się rozszerza na całym świecie. To nie jest tak, że Polska jest marginesem tego wszystkiego.
Ale to się też dobrze nazywa, na zasadzie, że używa tych słów, co my w kościele i się wydaje, że nie może mi zrobić krzywdy, no bo przecież to jest ten sam język.
Już wiem, co było z Grażyną. Nie dała się odciągnąć od Eucharystii. Po prostu. Tęsknota serca. Duch Święty, Jezus, serce Jezusa po prostu, tak? Czyli ta słodycz, którą człowiek czuje i której czasami sobie z tego nie zdaje sprawy, ale ona po prostu działa, tak? Ta tęsknota, o ile nie jest przez grzech przytłumiona, przez różne rzeczy, to to po prostu działa. Zatem jedną z form psychomanipulacji są sekty. Sekty mogą dotyczyć każdej rzeczywistości, od ekonomicznej po polityczną, od zdrowotnej, są też sekty zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. No, wszędzie można spotkać sekty. Nie szukajmy sekt, ani nie brońmy się przed sektami, bo popadniemy w paranoję. Zawsze wygłaszałem takie zdanie, że osoba posługująca się zdrowym rozsądkiem, osoba, która odrzuca nienaturalnie cudowne obietnice, osoba będąca w łasce uświęcającej. Zdrowy rozum i łaska uświęcająca, że zawsze można się przed takimi sytuacjami obronić. I mam nadzieję, że tak jest.